Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Krzyśnas. A to ścierwo znowu mnie atakuje. E, wspominałem jakiś czas temu, że chcę zmienić nazwę kanału. Otóż tak, tak się... tak będzie. Będę ją zmieniał. Jeszcze nie wiem na jaką, muszę to ustalić ze sztabem specjalistów. Spadam stąd, nie chcę z tym gównem walczyć. E, żeby było zajebiście, żeby było dobrze i wiecie, tak fancy. E, na pewno kanału nie usunę, zmienię jego nazwę, także e, że nie, żeby sobie wiele osób nie pomyślało, że a kurna, w końcu ten debil kończy z nagrywaniem materiałów na YouTubcu, a tu taki chuj jak słonia nos. Oła! Myślałem, że przejdę bez obrażeń. E, także mm, nie, nie będę mm, usuwał kanału, ale e, nie wiem, czemu mówię o tym na tej serii, którą, którą ogląda naprawdę mało osób. Ale okej. Wow, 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 jaki komitet powitalny, halo. Przepraszam, przechodzę. Dzień dobry. Bóg was opuścił. Co jest z wami? Co za parówiarze. Ej, dobra, wszystko fajnie, ale ja muszę stąd zejść. Jaka ładna muzyczka.
Tam nie wolno chodzić. Zawsze mam coś ciekawego dla takich jak ty.
W dupie mam twoje informacje.
Moje informacje mogą ci się przydać, stalkerze. Chodź, zawsze mam coś ciekawego dla takich jak ty.
Barman, chodź tu. Halo.
A więc jak naznaczony, masz te dokumenty z X szesnaście?
W porządku, naznaczony. Teraz musimy tylko uporać się ze zwęglaczem i odblokować drogę na północ. To jak? Wyruszamy? Nie jestem jeszcze gotów. Ale zajebiste itemy tu ma! Okej. Jestem gotowy.
Dobra, naznaczony. Masz prototyp ochronny, więc emisje ci nie grożą. Oto współrzędne bunkra. Pamiętaj, że prototyp nie będzie cię chronił wiecznie, więc musisz jak najszybciej dostać się do bunkra pod antenami i wyłączyć zwęglacz. Niech zgłoszą się do baru. Nie wiem, co się potem stanie, ale na pewno nie będziemy tego żałować. Jedno jest pewne, droga do centrum zony stanie otworem.
Mów dalej.
Musisz tylko dostać się do bunkra pod antenami niewinnych.
Ach tak, jeszcze jedno. Przywódca powinności. Zaznaczyłem go na mapie. Potrzebuję ochotnika, który wykona jakieś zadanie w magazynach wojskowych. Jeśli cię to interesuje, wybierz się tam. Pogadam ze strażnikami, wpuszczą cię. A więc idziemy do anten, moi kochani. E, tędy.
Ciszej, Ej, stój. Jesteś na terytorium wolności, stalkerze.
Co jest? Okej, cześć. Halo? Co tu się właśnie podziało? Przepraszam, chciałem się dowiedzieć.
I po problemie.
Yy, pewnie tak. Dzie- dzięki chłopaki, dzięki. Okej. <laughs> Co było? Co, co, to, co to było w ogóle? Mogę tędy przejść? Nic się nie stanie, dziękuję. Eee, to było, to było, to było niezłe. Ale widać koksy, kurna, w egzoszkieletach w ogóle z granatnikami. Witaj, bracie, jestem członkiem powinności. Właśnie wykonuję misję, może chciałbyś się przyłączyć? Eee, słuchaj, w sumie to chyba tak. Zaryzykujmy tego questa może, co? Świetnie, tam za wzgórzem jest lego, lego, lęgowisko tych drani wolnych. I ja z chłopakami mamy zamiar w nich, w nim narobić zamieszania. Jest tylko jeden mały problem. Do bazy wprowadzi jedno, jedyne wejście i jest dobrze strzeżone. Myśleliśmy, żeby wywalić dziurę w ogrodzeniu, ale ich snajper w wieży nie bardzo chce na to pozwolić. Nie chce posyłać swoich ludzi na odstrzał, ale ty, tobie pozwoliłby podejść i na pewno nie strzelałby bez ostrzeżenia. Jeśli go zdejmiesz, będziemy twoimi dłużnikami. No a dodatkowo, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, będziesz mógł zabrać z bazy dowolny sprzęt. Co tylko zechcesz. I już ci wszystko powiedziałem. Całe twoje zadanie polega na sprzątnięciu snajpera. Spróbuję pewnie, czemu nie.
Na co się gapisz, gnido? Nie bój się, prędzej czy później cię dorwę.
Ktoś do nas strzela. To jest ten cholerny snajper z wieży. Ta. Wali do nich jak do kaczek. Ja go nawet nie widzę. Jak mam do niego strzelić, jak go nawet nie widzę? Proste.
Naznaczony, zgłoś się po nagrodę i dalsze polecenia.
Co to za snajper, który nie zmienia pozycji, wali na oślep w bazę i do tego... Drze ryja.
Strzelca. Zainteresowany? Jak tak, to chodź, jak nie, to spieprzaj.
To ci wynagrodzi trudy, dziękuję. Planujemy najpierw wysadzić ogrodzenie, a potem zacznie się zabawa. Widać, że nieźle sobie radzisz z bronią. Może mógłbyś zająć się tymi snajperami na wieżach. Jak się ich pozbędziemy, to łatwiej nam będzie dotrzeć do tego świra Łukasza. Okej.
Misja zneutralizowany, misja do obozu, wycofać się, wszyscy wycofać się.
Halo! Halo, chłopaki! Ja bym chciał oddać... Na... Nagroda! Ha, halo! Halo! Proszę pana! Oh boy. Oh boy! Nie żyje ten kolega, który miał nie żyć. Mieliśmy zabić Łukasza. Wjechaliśmy tam całą naszą siłą. Łukasz nie żyje. <laughs> Taki jest z tego morał. Eee, idę odebrać nagrodę. Mam nadzieję, że była coś warta. I w następnym odcinku widzimy się już w okolicach anteny, mam nadzieję. Także to będzie chyba główny quest, który będziemy wykonywać. Eee...
Mam robotę dla dobrego strzelca. Zainteresowany? Jak tak, to chodź, jak nie, to spieprzaj.
Dzięki za pomoc, oto twoja nagroda. Nie ma sprawy, mordeczko. Masz troszkę za mało pieniążków, żebym cię... Żebyś mi tutaj coś e, pomógł ogarnąć, ale... To by było na tyle, moi kochani. Dziękuję wam bardzo za obecność. I zostawcie po sobie coś w postaci na przykład, nie wiem, komentarza, lajka, whatever. A ja zmierzam to wszystko sprzedać i wracam tu. Bez odbioru.